Kochani, witam Was serdecznie na Szeptach Tarota i szczególnie cieplutko witam nasze zodiakalne wagi. Kochani, robimy sobie czytanie na styczeń. Jakie energie będą z Wami pracować w styczniu, na czym będziecie się koncentrować, jaka będzie Wasza ogólna energia w styczniu. Pamiętajcie, żeby sprawdzić sobie też Wasz ascendent, znak Księżyca i Wenus, bo one też są ważne i w tych czytaniach możecie no, dostać więcej wskazówek, które mogą Wam pomóc na, na Waszej drodze. Dobrze, energia wagi, energia celebracji. Kochani, będziecie tutaj dalej, no może po, po tych celebracjach noworocznych, um, sylwestrowych, tutaj dalej będzie, będziecie w takiej energii no, ucztowania, świętowania. Może tutaj będziecie mieć jakieś a, większe powody do, no, no, do celebracji. Zobaczmy, jaka jest energia stycznia dla Was. Energia. A, a tutaj mogą być jakieś, kochani, hmm. Uważajcie, bo tu, no nie wiem, no jeżeli możecie, jeżeli macie właśnie jakieś powody do celebracji, tutaj może być ktoś albo jakieś osobniki, które może Wam zazdroszczą czegoś. Um, także tutaj może być w tym miesiącu koło Was jakaś taka, no jakieś konflikty, tak? Tutaj może być, być może ktoś czuje się, że jest na przegranej pozycji. Um, no także mogą tu być jakieś konflikty werbalne raczej bym powiedziała. Także uważajcie i uważajcie, żebyście unikali jakichś takich agresywnych sytuacji. Dobrze, co będzie głównym celem w styczniu dla Was, kochani? No, pieniążki. <laughs> No także może, może tutaj ktoś Wam czegoś po prostu zazdrości i także zwracajcie na to uwagę, ale no głównym celem, głównym celem w styczniu będzie dla Was yy, tak jakby, no i może ja myślę, że tutaj to będziecie celebrować, bo tutaj finansowo będzie się no raczej Wam dobrze powodzić, coś tutaj się uda, coś takiego, co no właśnie zapewni taką, stabi- takie, taką stabilność finansową, ale taką długoterminową. Dziesiątka Pentakli mówi o długotrwałym sukcesie, długoterminowym, to jest jakieś takie bogactwo, dziedzictwo, nie wiem, może niektórzy z Was odziedziczą, to mogą być jakieś spadki, może jakieś, no nie wiem, coś, na co czekacie, dostaniecie, Może wygracie jakąś sprawę sądową, a, nad którą, no, która już tam trwała, tak, i stąd jest właśnie też ta, no to, to celebrowanie, tak, to ucztowanie. Także coś tutaj będzie, co wiąże się z takim długo, długoterminową, długotrwałą stabilnością, a materialną, finansową. No jest tu też taka stabilność rodzinna, bym powiedziała. Także to będzie, na tym będziecie się koncentrować. Przetasujemy karty. Co Wam tutaj będzie przeszkadzać, kochani? Albo stanie na drodze. Co będzie przeszkadzać wagom? Kochani, karta śmierci, czyli jakieś zmiany tutaj, być może właśnie będzie potrzeba jakichś zmian, może być jakaś potrzeba, nie wiem, no odsunięcia kogoś, tak? Uważałabym właśnie na te sytuacje konfliktowe. Um, no, różnie to, różnie to może bywać, w każdym razie mm, śmierć mówi o tym, o odejściu czegoś, co już dla Was nie pracuje, co już Was no, nie serwuje w jakimś, w jakimś sensie i jest taka potrzeba no, odejścia, tak? Potrzeba, potrzeba zmiany właśnie. Czasami nie, nie, nie chcemy, no boimy się jakichś tam zmian, transformacji, jesteśmy w tej swojej takiej no, strefie komfortu, a czasami po prostu sytuacja, życie wymaga od nas wyjście z tej, z tej strefy komfortu. W każdym razie jest tutaj, mogą być właśnie potrzeby jakichś zmian, które być może nie idą, albo nie jesteście jeszcze gotowi na to, albo nie idzie to za bardzo, no, po waszej myśli, a wy tutaj macie coś innego zaplanowanego, a tutaj jest właśnie taka sytuacja, która będzie wymagać, wyma-, wymagać jakiejś transformacji, zmiany, um, no może też i rozwoju, tak, ale no sprawy się potoczą. Zobaczmy, co tu Wam się uda, co będzie sukcesem w styczniu. Mm, no sukcesem będzie tutaj, będziecie mieć bardzo dużo, nie wiem, no będziecie mieć dużo na plecach. To jest bardzo dużo tutaj y, takiej odpowiedzialności, y, takiego no w sumie ciężaru, zmęczenia, także y, ja myślę, że sukcesem będzie to, że będziecie w stanie, być może właśnie skoro te, te pieniążki tutaj do Was przyjdą, będziecie w stanie sobie wreszcie, kochani, no odpocząć, tak? Może, może właśnie ym, pozwoli Wam to, no, wziąć jakieś wakacje, oddelegować. Być może stąd będą potrzebne te zmiany, y, tak, że tutaj będą zaprowadzone, y, no będziecie w stanie zaprowadzić te zmiany, A, bo to, co do tej pory tutaj było, mieliście po prostu, kochani, za dużo na swoich, na swoich plecach, tak? To jest taka odpowiedzialność i to może być i w domu, może być i w pracy. Wy tutaj po prostu uginacie się pod tym, no pod tym naporem tych zajęć, tej odpowiedzialności, a także ja myślę, że uda Wam się wreszcie zrzucić tak jakby to, no to brzemię, tak? Czy część odpowiedzialności, że będziecie w końcu mogli wreszcie no sobie odpocząć, może właśnie pojechać na jakieś wakacje, albo w ogóle całkowicie będzie właśnie potrzebna taka restrukturyzacja Waszego stylu życia. Kochani, czego powinniście unikać? Także styczeń tutaj może przynieść spore zmiany dla wagi. Czego unikać? No unikać, przede, popatrzcie, znowu z tym zmęczeniem, unikajcie po prostu, no chodźcie spać w, na czas, tak? Także unikałabym zarywania nocek. Zarywania nocek to się odbije na waszym zdrowiu. Któryś znak miał bardzo podobne czytanie, dosłownie w tej samej pozycji i też podobne karty były, teraz już nie pamiętam, ale było to samo, tak? Tak żeby zadbajcie o wasze zdrowie. Tutaj niektórzy z was być może macie po prostu, no jakieś tam chodzi wam po głowie, jakieś tam takie strachy, jakieś takie myśli, które no może właśnie nie pozwalają wam, nie pozwalają wam spać. To jest taka karta lęku, bezsenności, jakieś takie zmartwienia, ale zmartwienia umysłowe, które no, są tylko i wyłącznie w waszej głowie. Nie ma za bardzo jakichś takich głębszych podstaw do nich, ale no, pamiętajcie, żeby unikajcie zarywania nocek, no, siedzenia do późna, tak, bo nie będzie to, za, no nie jest to zdrowe dla nikogo. A, także raczej unikajcie tego. Kochani, na co się otworzyć, co tutaj mm, ogarnąć, przygarnąć, przytulić do siebie, otworzyć się na jakieś nowe pomysły właśnie. Widzicie, coś tutaj na, na coś nowego. To jest jakaś no, taka energia pasji też. On, paź, paź buław może przynieść tutaj w ogóle jakieś, mogą dos-, dojść do Was jakieś nowe informacje, a, które właśnie zaoferują jakieś nowe możliwości. To jest też taka energia, no, inicjatywy, podjęcia inicjatywy, energia spontaniczności. No nie wiem, być może po prostu powinniście podjąć spontaniczną decyzję wyjazdu na wakacje, tak? W każdym razie otwórzcie się na to coś nowego, mimo tego, że tutaj jest może taka y, opór przed tą zmianą, ale otwarłabym się na coś nowego, na jakieś nowe, jakieś takie nowe działanie entuzjastycznie, na przyjście w ogóle na takiej nowej, nowej energii, um, dosyć takiej dynamicznej. A niektórzy z Was może tutaj będą się chcieli czegoś nauczyć, będziecie po prostu rozważać jakieś, eksplorować jakieś nowe opcje.
Dobrze, co ogarnąć i co tutaj będzie Wam sprzyjać, albo jeżeli będzie Was wspierać w styczniu? No, będą Was wspierać po prostu takie plany na przyszłość, tak? Czyli takie właśnie planowanie długoterminowe, patrzenie w przyszłość, rozważanie, ale tutaj to będzie też taka realizacja, żeby no coś będzie trzeba właśnie zostawić za sobą, tak? Coś, co być może no, sprawiało Wam przyjemność, może coś, co pracowało dla Was, szczególnie na polu emocjonalnym, z czego mieliście może satysfakcję, ale no wygląda na to, że będziecie raczej patrzeć, szukać czegoś nowego, patrzeć w przyszłość za czymś nowym, za czymś, no być może też te, no te pieniążki tutaj, które właśnie mogą do Was przyjść, pozwolą Wam na to, żeby, żebyście właśnie mogli sobie pozwolić na to takie no, no zaplanowanie czegoś nowego, otwarcie się właśnie na jakieś takie nowe horyzonty. Um, kochani, no ósemka tutaj też właśnie mówi o jakimś porzuceniu, ale porzuceniu jakiegoś kierunku, tak? Czyli te, tego w kierunku, w którym do tej pory, do tej pory szliście, szliście, będziecie po prostu patrzeć, jak jakby będzie taka zmiana kierunku. A tutaj dla niektórych może być jakieś takie emocjonalne wycofanie, będzie potrzeba jakiegoś emocjonalnego wycofania, może tutaj właśnie być, jeżeli chodzi o, no, o jakichś osobników w waszym najbliższym kręgu, którzy, no nie wiem, może są właśnie tym konfliktowym, tymi konfliktowymi osobami, które po prostu, no nie wiem, może to są te osoby, które spędzają wam trochę sen z oczu i no być może nadejdzie taki czas, żeby po prostu te osoby odizolować od siebie. Dobrze, jaka jest ogólna rada dla Was na styczeń? Ogólna rada na styczeń. Kochani, karta triumfu. Popatrzcie, też ktoś już tu któryś znak miał te dwie karty. To jest karta sukcesu. To jest karta sukcesu, wygranej. To jest karta no, takiego rozpoznania, bycia docenionym um, przez, przez waszych bliskich, przez no, być może współpracowników. Jest to karta uznania, docenienia, no i karta przede wszystkim triumfu, także cokolwiek tutaj, to mogą, to mogą być, może być wiele różnych sytuacji, a tak jak mówię, no może tutaj właśnie dostaniecie coś, coś dojdzie do końca, może będzie tutaj dla Was triumfem to, że będziecie w stanie właśnie zrzucić jakieś brzemię, jakąś odpowiedzialność z siebie, żeby sobie żeby sobie po prostu poprawić, a także ogólnie, ogólna rada jest, no, jesteście na dobrej drodze, moi drodzy, i jest ta energia wygranej, także ta energia sukcesu, a nawet jeżeli tutaj pracujecie nad czymś tak i idziecie, bo on tutaj idzie i niesie to wszystko, co macie na głowie, on, on nie widzi za bardzo końca tej drogi, ale patrzcie, on idzie w stronę sukcesu, on idzie w stronę wygranej, czyli ten, tak jakby te, te ciężkie czasy, te ciężkie, trudne momenty dochodzą do końca i wy tutaj wychodzicie jako, no, jako triumfator, jako zwycięstwa, jako zwycięzca. Kochani, dziękuję Wam bardzo za Wasz czas spędzony ze mną. Dziękuję Wam za Wasze subskrypcje, serduszka, za piękne komentarze. Życzę oczywiście Wam no, wspaniałego stycznia, no i tej celebracji miłości, zwycięstwa i mam nadzieję do następnego czytanka. Pa, pa!